W poprzedniej lekcji dowiedzieliśmy się, jak powstaje taki produkt, spersonalizowany produkt według Przemysłu 4.0, tak Macieju?
Dokładnie tak.
Poznaliśmy komponenty całej naszej linii, ale z racji tego, że jest to stanowisko demo i jest to Centrum Testowania Technologii Przemysłu 4.0, no to to wszystko musi być też oparte właśnie o Przemysł 4.0. I w tej lekcji chcemy Wam pokazać i zachęcić do obejrzenia całej, żebyście mieli takie pełne spektrum tego stanowiska, zanim przejdziemy do czytania schematów elektrycznych. Macieju, właśnie, jakbyś mógł powiedzieć o tym coś więcej?
Jasne.
Gdzie w tej całej mechanice, automatyce jest jeszcze Przemysł 4.0?
Dobra, ten Przemysł 4.0 rzeczywiście dopiero jest nad automatyzacją i robotyzacją, bo to, co oglądaliśmy we wcześniejszych lekcjach, to tak naprawdę jest trzecia rewolucja przemysłowa, czyli automatyzacja, czyli robotyzacja. A tutaj mówimy o zbieraniu danych, o przetwarzaniu, o wykorzystywaniu ich do optymalizacji procesu produkcyjnego, czyli chcemy produkować szybciej, więcej, taniej. I to jest właśnie taki przykład platforma NAZCA 4.0, która umożliwia gromadzenie danych z urządzeń, czujników, sterowników, robotów, różnych producentów, gdzie te dane chcemy poddawać analizie i na ich podstawie przewidywać pewne zachowania, działać z wyprzedzeniem, a może usprawnić w jakiś sposób proces produkcyjny. I to, co widzimy na ekranie, to jest odzwierciedlenie procesu produkcyjnego, czyli taki, nazwijmy to w dużym uproszczeniu, cyfrowy bliźniak. To, co widzimy w lewym dolnym rogu, to są koszty produkcji detalu w ciągu jednego dnia z podziałem na energię elektryczną, z podziałem na sprężone powietrze, czyli widzimy tak naprawdę, co wpływa na koszt pracy naszej stacji. I to jest informacja zbiorcza. Natomiast możemy przechodzić od ogółu do szczegółu, czyli wybierając konkretne urządzenie na tej wizualizacji, dostajemy tą samą informację, ale już dla konkretnego urządzenia. To jest akurat robot w aplikacji spawalniczej. Interesuje nas przejście jeszcze głębiej, no to możemy sprawdzić na przykład parametry elektryczne. Jakiej jakości jest zasilanie naszej stacji. Poza tym, że są dane odczytane z miernika, z analizatora, to mamy również wyznaczony wskaźnik jakości, zdefiniowany tutaj jako 97,9%. Chcemy wiedzieć, skąd ta wartość się wzięła? Tak naprawdę jest to odniesienie do normy, która definiuje, w jakim przedziale powinno być napięcie, cosinus phi, THD i na podstawie poszczególnych wskaźników wypracowywany jest jeden zbiorczy. I to jest informacja o energii elektrycznej, ale analogicznie możemy sprawdzić na przykład sprężone powietrze, czyli jakie jest ciśnienie w układzie, jaka jest temperatura, jakie jest zużycie tego sprężonego powietrza i to wszystko możemy rejestrować w czasie rzeczywistym i od tego dopiero możemy zacząć proces optymalizacji, czyli zbieramy dane i dopiero na tej podstawie możemy wnioskować, co należałoby zmienić. Na tej podstawie powstają algorytmy. Marcin, jeżeli mógłbyś kliknąć trzecią ikonkę.
To jest ikona, która umożliwia nam porównanie cyklu pracy stacji, cyklu bieżącego, realnego z cyklem wzorcowym, tym założonym. Czyli widzimy na przykład, w którym momencie detal, to pudełko transportowe powinno być na danym przenośniku, kiedy powinno być w trakcie spawania, kiedy ten detal jest wydawany operatorowi. I tak naprawdę widzimy przesunięcia, czyli gdzie pojawiają się jakieś różnice między tym cyklem wzorcowym a testowanym. I to jest właśnie informacja, gdzie możemy szukać jakichś zmian, polepszenia tego procesu. A jak sprawdzimy tą czwartą ikonkę, to tutaj z kolei będzie informacja o TKW, czyli technicznym koszcie wytworzenia detalu. Czyli widzimy, jaki jest koszt energii elektrycznej, jaki jest koszt sprężonego powietrza, zasobów ludzkich, koszt materiału i na tej podstawie możemy określić, jaka jest rzeczywista wartość czy koszt produkcji naszego detalu.
Czyli podsumowując, jesteśmy już nieco wyżej niż sama klasyczna SCADA, bo tutaj oprócz tego, że zbieramy i wyświetlamy dane, również je analizujemy i dla, jak to nazwać, klienta końcowego dostarczacie informacje, czy NAZCA dostarcza informacje, które pozwalają mu podjąć jakieś decyzje, modyfikacje na linii, coś przyspieszyć, coś opóźnić i może w czasie też rzeczywistym później oglądać, analizować te swoje zmiany i dopiero jak, tak myślę, jak mamy dane jakieś konkretne, to dopiero możemy podjąć jakieś realne decyzje i nie są oparte o jakieś przypuszczenia, czy widzimisię, że tak powiem.
Dokładnie tak to ma działać. System SCADA to jest często wizualizacja jakichś trendów, które zmieniają się w czasie, a obecnie nikt nie ma na to czasu, żeby analizować jakieś wykresy, patrzeć, czy ten parametr powinien mieć taką wartość, czy inną. Powinniśmy mieć system, który daje nam jakieś zalecenia i na jego podstawie możemy, to co powiedziałeś, podejmować słuszne decyzje, albo do czego zmierzamy, system powinien dawać sprzężenie zwrotne do układu sterowania, czyli do sterownika PLC i na przykład korygować pewne ustawienia, pewne parametry po to, żeby znowu produkować bardziej efektywnie.
No właśnie, jakbyś mi mógł jeszcze powiedzieć nieco więcej o połączeniu pomiędzy automatyką, którą widzieliśmy, sterownikiem PLC, który zbiera jakieś dane, magazynuje, przejściem do zbierania tego do bazy danych, aż do wyświetlenia tutaj, gdzie tutaj kończy się automatyka, gdzie zaczyna się NAZCA i czy ta wizualizacja to jest NAZCA, czy to jest jeszcze coś, jakiś dodatek do tego?
Ok, NAZCA to jest przede wszystkim raz repozytorium danych, czyli miejsce, gdzie te dane z różnych źródeł możemy gromadzić, a dwa to jest centrum, czy taka platforma, w którym możemy budować algorytmy, które możemy testować, weryfikować, które się sprawdzają, które nie, usprawniać je, ulepszać, czyli poddawać dodatkowemu treningowi. I na tej podstawie tworzymy wizualizację. To może być wizualizacja stworzona w jakimś środowisku open source'owym. Możemy wykorzystać narzędzia wizualizacyjne, które klient ma u siebie, czyli to może być jakieś tablo, jakiś klik, możemy dać sprzężenie do systemu SCADA, czy na jakiś panel operatorski i dać informację zwrotną dla operatora.
Natomiast jeżeli chodzi o te połączenie, bo zapytałeś, jak te dane przeradzają się w pewnego rodzaju informację końcową, tak naprawdę przede wszystkim chcemy podłączyć się do istniejącej infrastruktury, czyli zebrać dane z urządzeń, które już funkcjonują na linii, czyli ze sterownika, z robota, z jakiegoś falownika, dodatkowo opomiarować to na przykład czujnikiem do wibrodiagnostyki, jakimś przepływomierzem, żeby badać zużycie sprężonego powietrza, analizatorem do badania sieci zasilającej. I na tej podstawie te wszystkie dane gromadzimy w jednym miejscu i zaczynamy szukać korelacji, czyli która wartość może być połączona z inną, jaki jest wpływ na przykład warunków środowiskowych na jakość detalu końcowego. Chcemy badać okres starzenia się układu, czyli po każdej zmianie produkcyjnej wyznaczamy tak zwany wskaźnik zdrowia czy kondycji maszyny i sprawdzamy, czy ten wskaźnik ulega degradacji z czasem. No i to jest tak zwany predictive maintenance.
Oczywiście o tym systemie możemy gadać i gadać, bo tutaj jest jeszcze więcej tego wszystkiego, poza tą kamerą i poza tym wideo oglądałem to wszystko, ale nie jest to celem naszego kursu. My chcemy przejść do czytania schematów elektrycznych. Dziękuję Ci, że obejrzałeś to wideo do końca. Teraz już masz pewne spektrum tego, co to za stanowisko, jak działa, jakie ma możliwości, do czego służy. Dziękuję jeszcze raz i zapraszam Cię do kolejnej lekcji.
Dzięki również.